Trenerze, poprosimy o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Dzień dobry. Nie mam żadnego komentarza. Po takim meczu trudno cokolwiek sensownego powiedzieć i tyle. Po prostu graliśmy dzisiaj bardzo słabo i tyle z mojej strony. Nic więcej nie chcę dodać. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Za chwilę druga część konferencji.
Dziękuję.
Gościem drugiej części konferencji jest trener Korony Kielce, pan Dominik Nowak. Trenerze, poprosimy o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Na pewno radość w szatni, bo wiadomo, w jakiej sytuacji byliśmy, takiej troszeczkę mentalnej, chociaż nie widziałem to po zawodnikach na piątkowym rozruchu, mimo tych trzech wcześniejszych porażkach. Mniej więcej, no, czy pechowych, to już nie będziemy, ja mówię, zawsze gdzieś są przyczyny, więc dużo, dużo oczywiście rozmawialiśmy, był czas na regenerację, natomiast wracając do samego spotkania, taka pierwsza połówka, w której no, mieliśmy swoje założenia ogólnie na całe spotkanie, ale było dużo takich elementów nerwowości w naszej grze, niepotrzebnych strat, jeżeli chodzi o tą szczególnie środkową strefę, mieliśmy więcej tutaj budować tych akcji i przyspieszać grę poprzez właśnie boczne sektory boiska, bo wiedzieliśmy, że Zagłębie jest zespołem, który w tej środkowej strefie jest dość ciasno ustawiony, ma zawodników, którzy są w stanie przejąć piłkę, no i wyprowadzać bardzo groźne i szybkie, szybkie ataki, bo ta trójka z przodu naprawdę jest mobilna, szybka, dobrze, natomiast w tej drugiej połówce już te korekty wprowadziliśmy i dobrze rzeczywiście zespół zaczął pod względem takim taktycznym, sposobem gry kontrolować to spotkanie i rzeczywiście tam brakło już wcześniej, można powiedzieć, dostawienia nogi czy lepszych decyzji, abyśmy otworzyli wynik spotkania. Natomiast cieszę się, że stało się. Strzeliliśmy właśnie bramkę poprzez ładną kombinacyjną grę właśnie w bocznym sektorze i zdobywamy bramkę na 1-0. Natomiast no, w końcówce muszę powiedzieć, że będziemy to analizować, <clears throat> bo ja też podchodzę zawsze chłodno i bez może nie entuzjazmu, bardzo się cieszę jako trener ze zwycięstwa, natomiast musimy przeanalizować, żeby jeszcze tą jakość podnieść i żeby było mniej nerwowości, bo rzeczywiście Zagłębie troszeczkę w tej końcówce zbyt mocno nas zepchnęło do obrony, ale też wytrzymaliśmy to, potrafiliśmy dobrze kompaktowo bronić. Myślę, że takim właśnie zaangażowaniem, dobrym ustawieniem kompaktowym i współpracą w defensywie, jak również niektórymi zagraniami w ofensywie pokazaliśmy, że to jest kierunek. No, chcę zwrócić uwagę też na jedno, no, bardzo ważną rzecz. No, zagraliśmy dzisiaj zespołem, który myślę, że Jeżeli byśmy tą całą kolejkę ligową wzięli, to jest najmłodszy zespół w lidze, także to jest dla mnie taka perspektywa i odnośnik do tego, że możemy tylko robić progres, my nad tym progresem musimy pracować, nie możemy się samozadawalać. Przed nami oczywiście dużo pracy, teraz znów tylko i regeneracja, aż brakuje tego tygodnia fajnej takiej zespołowej pracy, ale tak jeszcze raz chcę pochwalić dzisiaj przede wszystkim głównych aktorów, czyli moich zawodników za postawę, zaangażowanie, wieloma fragmentami właśnie fajne pomysły, jeżeli chodzi o ofensywę. Brawo zespół, brawo Korona i oby tak dalej.
Dziękuję.